Niezwykle interesującym zjawiskiem, z którym mamy do czynienia we współczesności, jest tworzenie alternatywnych, wirtualnych tożsamości. Bardzo wielu ludzi tworzy internetowe awatary, w których występują, pod którymi występują jako zupełnie inne osoby, o zupełnie innych cechach, charakterystykach. Film, który za chwilę zobaczymy, mówi właśnie o nich. Jest wywiadem z administratorką internetowych czatów i forów, opowiadającą o tym, jak, jakie tożsamości internetowe tworzą ludzie.
Great. Let's look.
Tożsamość w internecie, nieważne czy to jest tożsamość prawdziwa, czy fikcyjna, kreuje się identycznie. To znaczy są to obrazki, są, jest to nazwa, to jest zdjęcia, które się zamieszcza w profilu, to jest wszystko, co się buduje dookoła siebie. Jest takie przysłowie internetowe, że w internecie nikt nie wie, że jesteś psem. Więc jeżeli nikt nie wie, że jesteś psem, to nie możesz w pewnym momencie zacząć szczekać. Kiedyś zupełnym przypadkiem znalazłam forum y, dorosłych facetów, miłośników chodzenia w pieluchach. A z tym ujawnianiem osobistych informacji to jest tak samo jak w życiu. Jeden człowiek ujawnia, drugi nie ujawnia. Ujawniamy, jak czegoś potrzebujemy. Jeżeli się na przykład pochorujemy i szukamy pomocy, to napiszemy, że jesteśmy chorzy. Część osób pisze wiele lat na forum, na forum jakąś tam historię ma, jego poglądy znamy, natomiast jego życia prywatnego nie znamy w ogóle, bo nie potrafi nic nie pisać, nie ma po prostu takiej potrzeby. A z kolei inne osoby są takie, że oprócz tego, co jakby wypływa z dyskusji, to jeszcze w międzyczasie napiszą, a moje dziecko na ten temat sądzi to czy tamto i jeszcze do tego wrzucą zdjęcie swojego kota z storczykiem w tle i my już wiemy, że nie tylko ma kota, ale jeszcze do tego hoduje storczyki.
To bardzo ciekawe zjawisko. Dla mnie niezwykłe jest to, że ludzie są w stanie wkładać tak wiele wysiłku i poświęcać tyle czasu na tworzenie tożsamości, która nie jest ich prawdziwą tożsamością, a może, a może tak naprawdę właśnie jest prawdziwsza niż ta, którą prezentują w realu.
Well, I think it's really a very fascinating, in one way, a new topic, the use of the internet to create alternative identities, to create avatars, but it's really a very old phenomenon.
To rzeczywiście bardzo fascynujące. Z jednej strony to nowy aspekt, używanie internetu do tworzenia alternatywnej tożsamości, awatarów. Ale z drugiej strony to zjawisko znane już od dawna.
Spies live creating an alternative identity.
Szpiedzy żyją, kreując alternatywne tożsamości. Jeśli jesteś szpiegiem, nikt na świecie o tym nie wie.
That if you, if you're a spy, no one knows, your family doesn't know, no one in the world except your senior agents know.
Nie wie twoja rodzina, nie wie nikt poza twoim przełożonym agentem.
If you're a Bigamist means you have two families and, and, and you keep them apart.
Jeśli jesteś bigamistą, masz dwie rodziny i jedna nie wie o drugiej.
You have a, a separate private life.
Prowadzisz podwójne życie.
Uh, many people have sexual fantasies or sexual fetishes, as you mentioned.
Wielu ludzi ma fantazje seksualne, czy są seksualnymi fetyszystami, jak wspomniano w wywiadzie.
Again, have that part of their life in a compartment separate from everything else.
To właśnie ta część życia jest odseparowana od całej reszty.
In fact, the interesting thing for me is, for many of us, we, are, we have our different identities in compartments within ourselves, and sometimes we don't even uh, allow our, some part of our identity to see the other part because it would be embarrassing.
Właściwie ciekawą dla mnie rzeczą jest to, że wielu z nas ma kilka różnych tożsamości w różnych częściach samego siebie. I czasami nie pozwalamy jednej części naszej tożsamości dostrzec tej drugiej, ponieważ byłoby to zawstydzające.
We have a celebration, uh, Halloween is really All, All Souls Day, in which people wear costumes, they dress up, they wear masks.
Mamy święto Halloween. W Ameryce tak świętujemy noc przed Dniem Wszystkich Świętych. Ludzie przebierają się w różne kostiumy, zakładają maski.
For most people, you would like to try on a different identity.
Wielu chce wtedy się przebrać, stworzyć sobie inną tożsamość.
You would like to be anonymous. So people look at you, they don't know who you are, and that gives you permission to do things you ordinarily would not do.
Chcą być anonimowi, nierozpoznani przez nikogo. I to daje im przyzwolenie robienia czegoś, czego normalnie by nie zrobili.
In some cases, it means you could be friendly and outgoing when you're really shy.
W niektórych przypadkach znaczy to, że możesz być przyjazny, otwarty, kiedy tak naprawdę jesteś osobą wstydliwą.
In some cases, it can mean it gives you freedom to do things hostile or aggressive, and you would not be personally responsible for it.
W innych przypadkach daje ci to wolność do robienia rzeczy brutalnych czy agresywnych i nie będziesz się czuł odpowiedzialny za takie zachowanie.
So we, we have done research on what we call de-individuation, that is putting people, making people feel anonymous, putting in a group, putting in the dark, wearing hoods or masks.
Zrobiliśmy badania nad zjawiskiem, które nazwaliśmy deindywiduacją, czyli sprawianiem, że ludzie czują się anonimowi. Umieszcza się takich ludzi pośród jakiejś grupy bądź na przykład w ciemnym pomieszczeniu, nakłada im się kaptury czy maski.
When the situation encourages you to be outgoing, like at a party, those people are the most outgoing, so they make love.
Kiedy sytuacja skłania do tego, żeby być towarzyskim, pojawia się chęć wyjścia na imprezę. To ci ludzie są najbardziej otwarci, kochają się.
If in the situation you give them permission to hurt someone, then they are much more likely to be hostile and aggressive.
W sytuacji, kiedy dostaną przyzwolenie, żeby kogoś skrzywdzić, wtedy będą bardziej podatni na bycie brutalnym i agresywnym.
When you prepare young men to become killers as soldiers, what do we do?
Kiedy przygotowujesz młodego żołnierza do bycia zabójcą, ubierasz go w mundur, golisz mu głowę, czynisz go anonimowym.
We put them in uniform. We shave their heads. We make them anonymous. Every country where men soldiers are made anonymous, uh, when they go to war, they're much more likely to kill, torture, mutilate the enemy than in, in societies where they go to war without changing their appearance.
W każdym kraju, w którym żołnierze są anonimowi, kiedy idą na wojnę, są bardziej skłonni zabić, torturować czy okaleczyć wroga, niż ci, którzy żyją w społeczeństwach, gdzie walczy się bez zmiany swojego wyglądu.
What's exciting to me about the internet, though, is uh, you have all of these new portals about match, match up, uh, uh, harmony, different, where essentially you want to attract someone, the same sex or different sex, depending on your gender identity.
Co mnie fascynuje w internecie, to to, że mamy teraz wiele nowych portali, na których dopasowują cię do kogoś, szukają podobieństw. Chcesz dzięki nim przyciągnąć czyjąś uwagę, kogoś tej samej bądź innej płci, w zależności od twojej orientacji seksualnej.
And so you, you're presenting either your honest self, if you like yourself.
Więc przedstawiasz się tam szczerze, ale pod warunkiem, że lubisz siebie.
You say, here's who I am. But really, if you don't like yourself and realize if people got to know you, they wouldn't like you.
Mówisz, zobacz, taki oto jestem. Ale jeśli nie lubisz siebie i jesteś świadomy tego, że ludzie by cię nie polubili takim, jakim jesteś, kreujesz iluzję.
So you create an illusion, something somebody would like to be. The problem then is when you have uh, ongoing interaction, you have to keep consistent this lie.
Kreujesz kogoś, kim chciałbyś być. Problem pojawia się, kiedy masz niekończącą się interakcję, kiedy musisz być spójny w swoim kłamstwie.
So it's a lie about yourself. It's hard to maintain a lie over a long period of time.
Ciężko jest utrzymać takie kłamstwo przez długi czas.
Uh, and so what starts out maybe as fantasy or fun, in one way becomes pressure on you to maintain a false identity.
To, co zaczyna się jako fantazja czy po prostu zabawa, pewnego dnia zacznie wywierać na tobie presję utrzymania fałszywej tożsamości.
I don't know if there's any psychological research on that topic uh, of uh, internet identity, I I, internet identity, uh, because it's relatively new, but it's really very fascinating.
Nie wiem, czy są jakieś badania psychologiczne o tym aspekcie tożsamości internetowej, ponieważ to relatywnie nowy aspekt, ale jakże fascynujący.
You think that uh, creating an internet identity is a chance for a new life for people who are not satisfied with their lives?
Myślisz, że stworzenie internetowej tożsamości może być szansą na nowe życie? Szczególnie dla osób niezadowolonych ze swojego życia?
Well, it could be. I mean, Again, if you ask the question, are you fully satisfied with your life?
Jeśli zadajesz pytanie, czy jesteś całkowicie zadowolony ze swojego życia, myślę, że wielu ludzi powie nie.
I think many people would say no. That is, my life now as an adolescent or adult is not as good as I imagined when I was younger.
Powiedzą, moje życie teraz, nastolatka czy człowieka dorosłego, nie jest takie, jakie wyobrażałem sobie, kiedy byłem młodszy.
I wish my life could be different.
Chciałbym, żeby moje życie wyglądało inaczej.
And for some people, they say, I will work to make it better.
Niektórzy ludzie stwierdzą, będę pracował nad tym, żeby było lepsze, a inni powiedzą, że się poddają.
Other people say, I give up. And so maybe for the people who would give up, creating an ideal identity would help motivate them to change their life for the better.
Może dla ludzi, którzy się poddają, stworzenie idealnej tożsamości zmotywuje ich do zmiany życia na lepsze.
I mean, in order to have a better life, you have to work at it.
Żeby mieć lepsze życie, musisz na nie zapracować.
I mean, it's not, unless you believe in luck or fate or God or Allah, that it doesn't happen.
Niezależnie od tego, jak bardzo uwierzysz w szczęście, przeznaczenie, Boga czy Allaha, samo to się nie stanie.
I think it would be interesting to study the motivation, the, the uh, identities of people who are willing to give up their old identity to create this new uh, virtual identity.
Myślę, że to bardzo interesujące. Badać motywację ludzi, którzy są w stanie zrezygnować ze swojej tożsamości, by stworzyć nową, wirtualną.
It's not internet identity, it's really a virtual identity.
To właśnie wirtualna tożsamość.
So maybe uh, internet identity is a chance for therapeutic interventions.
Więc może internetowa tożsamość jest szansą na terapeutyczną interwencję.
I mean, to create a new identity, then to internalize it and to become the real identity, a healthy, uh, satisfied identity.
Mam na myśli to, że w internecie możemy wykreować nową tożsamość, by następnie sprawić, by stała się nową, zdrową, zadowalającą tożsamością.
Yeah.
Yeah, I, I think that's a really wonderful point, that I think there are actually people who are creating virtual reality laboratories where they put that uh, you go into the setting and you can choose a new reality, uh, but and then essentially try to recreate the ideal world around you that would uh, help foster and develop this new identity.
Myślę, że to rzeczywiście świetna myśl. Myślę, że są ludzie, którzy tworzą wirtualne laboratoria rzeczywistości. Wchodzisz tam w nowe ustawienia, możesz wybrać nową rzeczywistość, a potem starasz się zbudować idealny świat wokół siebie. Taki świat, który pomoże rozwijać twoją nową tożsamość.
And then, and then the big question is, can you take that out of the internet world into your everyday life?
Wtedy pojawia się kluczowe pytanie. Czy możesz przenieść to wszystko z internetu do swojego życia codziennego?
So, yeah. Yeah, the problem is you don't want to stay there <laughs> because, uh, because it is
Ponieważ jeśli tam zostaniesz, to może być problem. Problemem jest to, że nie chcesz tam zostać, bo nie jest to prawdziwy świat.
an unreal world.